Witam serdecznie, nazywam się Kamila Zakrzewska, jestem pracownikiem Muzeum Miejskiego Wrocławia. Znajduję się w tym momencie w Muzeum Teatru imienia Henryka Tomaszewskiego, które swoją działalność poświęca wrocławskiej scenie teatralnej. Muzeum mieści się w samym centrum miasta, przy Placu Wolności, a ja konkretnie znajduję się w sali kasetonowej, inaczej zwanej salą lustrzaną, która charakteryzuje się przepięknym kasetonowym stropem, w której zazwyczaj odbywają się nasze wystawy czasowe. I tak też jest w tym przypadku. Mamy okazję wyjątkowo gościć genialną wystawę dwóch wielkich nazwisk, artystów, malarzy z różnych epok. I ta wystawa prezentuje grafiki, cykl grafik, tak naprawdę dwa cykle grafik. W tej stosunkowo niewielkiej przestrzeni mieści się aż sto sześćdziesiąt prac, więc jest to, jest to wystawa bardzo treściwa. Przede wszystkim zacznę może od tytułu. Goya Dali, gdy śpi rozum, budzą się potwory. No, już sam tytuł mówi nam wiele o tym, co możemy tak naprawdę znaleźć na tej wystawie, jaki charakter będą miały te prace. I właśnie, prace autorstwa dwóch wielkich nazwisk, Francisco Goyi i Salvadora Dalego. Pomimo tego, że artyści nie żyli w, nie żyli w tym samym czasie, dzieli ich na osi czasu powiedzmy blisko dwieście, dwieście lat, to mają oni pewne cechy wspólne, które sprawiły, że tutaj na tej wystawie możemy ich widzieć, ich pracę widzieć razem. Otóż poza tym, że mają wspólny hiszpański rodowód, obydwoje byli Hiszpanami, to jedna cecha wspólna, która łączy ich na tej wystawie, to cykl grafik zatytułowany Kaprysy, autorstwa Francisco Goyi, który stworzył je pod koniec lat dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, który stanowi pewnego rodzaju satyrę na panujące wówczas w, w ówczesnej, współczesnej Goi Hiszpanii warunki ekonomiczne, polityczne, społeczne. I ta satyra wywołała takie wrażenie, zrobiła takie wrażenie na Salvadorze Dali, że ten postanowił stworzyć, zreinterpretować te grafiki na nowo i zafascynowany kaprysami przerobił każdą z grafik Goi na swój sposób, wykorzystując oryginalne matryce, oryginalne matryce kaprysów Goi i dodając na te, graf-, na te matryce, znaczy na matryce, odbijając z tych matryc grafiki, dodaje na nich swoje charakterystyczne elementy poprzez technikę suchej igły. Pierwsze, co się rzuca tutaj właśnie w tych, no i dzięki temu tak naprawdę, że Dali zinterpretował cykl kaprysów, możemy widzieć te dwa, dwa cykle graficzne razem, zestawiając je obok siebie.
I możemy też zobaczyć, jak różne mają spojrzenie na sztukę i na otaczającą rzeczywistość właśnie obydwoje, obydwoje, artys-, obydwoje artystów. Co pierwsze rzuca się w oczy, patrząc się na, na porównując ob-, obydwa jakby rodzaje, obydwie grafiki, to, to kolor. Przede wszystkim Salvador Dalí dodaje, dodaje kolor. I tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na pierwszą grafikę otwierającą cykl, zarówno cykl Dalego, jak i cykl Goi. Co robi Dali? W tym momencie widzimy, że jest to grafika dość, dość inna od tych, co, które zobaczymy dalej. Dali tutaj, może zacznijmy od Goi, <laughs> jednak może zacznijmy od Goi. Goya przedstawia na grafice otwierającej ten cykl swój autoportret, co jest bardzo ważne i takie symboliczne, dlatego że, dlatego że przedstawia się w ubraniu, które świadczy o jego szlacheckim rodowodzie, co nawiązuje do tego, że Goya za młodu bardzo lubił podkreślać swój szlachecki rodowód. Natomiast tutaj widzimy po minie i takim groteskowym sposobie przedstawienia samego siebie, widzimy, że Goya patrzy się na to teraz już z dystansem, krytykuje swoją wcześniejszą postawę i jest to taki rodzaj autoironii. Druga interpretacja też jest taka, że Goya z takim, widać jego poważną, wyniosłą, patrzącą się z góry minę, taką dość krytyczną. Goya przedstawia siebie w pierwszej, w pierwszej grafice jako takiego cenzora, takiego krytyka tych wszystkich zachowań społeczeństwa, tych wszystkich wad i przywar różnych wad, warstw społecznych, który patrzy się i ocenia krytycznym wzrokiem te sytuacje, które właśnie przedstawia w kolejnych grafikach. Dlatego też otwiera ten cykl. Natomiast co robi Salvador Dalí? Salvador Dalí pomniejsza grafikę Goi, co jest tutaj jakby wyjątkowe, ponieważ w innych grafikach będzie to robił troszeczkę inaczej. Pomniejsza, nie nanosi na grafikę żadnych, żadnych detali, natomiast jakby jego rysunek w tym, w tej grafice dominuje. To znaczy on też pokazuje swój autoportret i też pokazuje swoją wielkość i podkreśla też swoje ego, taki rozmach, rozmach artystyczny. Ale co robi również Goya, Dali? Dali, jak będą Państwo na pewno oglądać na żywo tą, tą wystawę, to dostrzegą Państwo, że Dali dorzuca różnego rodzaju elementy charakterystyczne dla surrealizmu. No, najbardziej znany dla nas to na przykład takie miękkie, miękkie zegary, płonące żyrafy, skorupiaki. I właśnie w tej drugiej grafice, która jest zatytułowana oryginalnie Mówią tak i oddają rękę pierwszemu lepszemu, w tej grafice widzimy właśnie dodanie tego elementu miękkiego zegara właśnie na sukni arystokratki.
A grafika jest o tyle, o tyle ciekawa, że pokazuje tutaj świat jako, jako maskaradę. Goya tutaj próbow-, bardzo często posługuje się takim zabiegiem właśnie deformacji, karykatury. Pokazuje często brzydotę ludzką, właśnie uwypuklając zły charakter, zły, zły charakter, złe cechy osoby, osoby przedstawionej na grafice. I tutaj właśnie warto zwrócić uwagę na to, jak małżonek, bo jest to scena odbywająca się w kościele, jest to scena ślubu, jak małżonek został przedstawiony z takim wręcz ze zwierzęceniem, takimi zwierzęcymi, małpimi troszeczkę rysami twarzy. I jest to podkreślenie według Goi brzydoty, brzydoty charakteru. Obok oczywiście jego małżonka ma na sobie maskę, a tak naprawdę dwie maski, jak Państwo zwrócą uwagę, z tyłu ma również maskę, taką małpią maskę, a umiejscowienie oczu z tyłu głowy jest, jest symbolem przebiegłości, sprytu, cynizmu i tutaj właśnie przedstawia taką metaforę kobiety, która jest przebiegła i która wychodzi za mąż głównie ze względu na status społeczny, czy też dla pieniędzy, dla, dla, dla majątku. Bardzo często też Goya podkreśla taki sprzeciw populizmowi i tutaj właśnie też w grafikach będą się pojawiać motywy, które właśnie motyw rozwrzeszczanej gawiedzi, która jest żądna właśnie rozrywki i tak też tutaj w tej grafice też, też się ten motyw znajduje. Natomiast wracając jeszcze do grafik Goi, Dalego, dodając kolor, bo, ponieważ trzeba podkreślić, że, że prace, prace Goi są bardzo ciężkie w odbiorze, mają trudny, mają trudny, trudny charakter, bardzo często mają taki mroczny wydźwięk i, i przedstawiają tematy dość, dość poważne. Dlatego, że Goya krytykuje tutaj całe tak naprawdę społeczeństwo, przywary różnych warstw społecznych, nie tylko szlachty, której pokazuje właśnie takie, taką zachłanność czy też hipokryzję, ale również biedoty, biedoty i demoralizację. Dlatego temat jest na tyle ciężki, że tutaj ciekawym zabiegiem jest dodanie koloru przez Dalego, który tak naprawdę poniekąd odczarowuje te grafiki, nadaje im pewnego rodzaju lekkości, sprawia, że te grafiki nie są już tak, tak ciężkie, tak ciężkie w odbiorze. Natomiast tematy przedstawiane przez Goję, no, te, te ciężkie tematy przewijają się przez cały cykl i tutaj właśnie jednym z nich jest motyw inkwizycji.
To znaczy Goya krytykuje działania inkwizycji i widzimy to na tych dwóch grafikach. Na, w kaprysie numer dwadzieścia trzy, zatytułowanym Te pyłki, mm, widzimy mężczyznę skazanego, tak naprawdę czekającego na wyrok in, y, odczytywany przez inkwizycję. E, Co tutaj widzimy charakterystycznego, to to, że mężczyzna ma na głowie taką oślą, spiczastą czapkę, tak zwaną korozę, była to, y, była to tak zwana czapka hańby. I mężczyzna ze spuszczoną głową wysłuchuje, wysłuchuje wyroku inkwizycji. Natomiast ta, ta grafika jest na tyle ciekawa, że tutaj Goya właśnie dał sprzeciw taki wyraźny populizmowi, dlatego że pokazuje właśnie ten tłum, który się przebija, przebija, żeby posłuchać i taki żądny rozrywki. Tak samo jest właśnie w drugiej grafice obok, która dotyczy praktycznie tego samego, tylko przedstawia kobietę, którą, obnażoną kobietę prowadzoną na ośle, która również ma korozę na głowie, też tą oślą czapkę, czapkę hańby. I tutaj właśnie jest prowadzona przez ten tłum. A Goya był wielkim sprzeciwnikiem populizmu i właśnie tutaj w tych grafikach widać to, widać to najbardziej. Jeśli chodzi o kolejne grafiki, to chciałabym Państwu pokazać tutaj taki ciekawy cykl, który może być znany niektórym, <laughs> ponieważ jest on dość taki popularny. Jest to, jest to seria grafik, w których bohaterowie są osłami i są to tak naprawdę, jest to takie odzwierciedlenie, tutaj pierwsza grafika, która zaczyna tą serię z osłami. Bohaterowie, bohaterowie są tak naprawdę odzwierciedleniem różnego rodzaju zawodów, na przykład artystów, nauczycieli, lekarzy. Zazwyczaj osioł jest u Goi arystokratą. Pomimo swojego szlacheckiego pochodzenia, Goya sam krytycznie spoglądał na tą warstwę społeczną, dlatego że był to wówczas w Hiszpanii bardzo poważny problem. Szlachta to było około, szlachta, czyli tak zwana hiszpańska hidalguía, było to około piętnaście procent społeczeństwa, którzy bardzo często uchylali się od pracy, uważali, że jest to zadanie dla nich niegodne i też byli po prostu zwolnieni z obowiązku pracy. Dlatego Goya tutaj śmiało krytykuje, krytykuje działanie arystokracji, szlachty czy też hidalguii. A w tej grafice otwierającej cykl nie ma akurat szlachty, natomiast jest tutaj krytyka polskiej, znaczy, <laughs> przepraszam, hiszpańskiej, hiszpańskiej osiemnastowiecznej oświaty. Widzimy tutaj grafikę pod tytułem Czy też uczeń dowie się czegoś więcej? Widzimy nauczyciela, osła, który naucza małe oślątko, które wskazuje na pierwszą literę alfabetu. No i pytanie, czy też uczeń dowie się czegoś więcej? Raczej Goya tutaj nie pozostawia nadziei na to szczęśliwe, na tą szczęśliwą, pozytywną odpowiedź. I ewidentnie krytykuje tutaj system hiszpańskiej, hiszpańskiej oświaty. Kolejna grafika, która jest bardzo ciekawa i tutaj już bezpośrednio nawiązuje do Hidalgii, czyli do, do hiszpańskiej szlachty, to osioł z dziada pradziada. I tutaj widzimy osła, szlachcica, który pokazuje, pokazuje nam książkę, która jest tak naprawdę drzewem jego drzewem genealogicznym. No i jak tutaj może, może odniosę się do samego pochodzenia słowa Hidalguia, hijo oznacza, oznacza czyjegoś syna. I tutaj, tutaj szlachcice bardzo namiętnie lubili podkreślać swoje pochodzenie i to od, od kogo się, od kogo się wywodzą. I tutaj właśnie widzimy szlachcica, który wskazuje w drzewie genealogicznym, że jego przodkowie również byli, byli osłami. Kolejna, kolejna grafika z osłem krytykuje z kolei lekarzy, zawód lekarzy, do których również Goya nie był, nie był pozytywnie nastawiony, był bardzo sceptyczny i zresztą z, um, ucząc się nawet o, o, o osiemnastowiecznym, o osiemnastowiecznej medycynie, możemy sobie wyobrazić, jaki wtedy był poziom. I tutaj na tej grafice widzimy osła, który mierzy choremu puls kopytem. I grafika zatytułowana jest Żebym wiedział, na co umrze. No to już sam, samo pytanie też, też wiele świadczy i, i pokazuje właśnie bardzo negatywny stosunek Goi do, do zawodu lekarza, który zresztą miał wiele do, du, często do czynienia z lekarzami, dlatego że często chorował. No to tutaj właśnie sama, cała seria ciągnie się właśnie prac z, z grafikami przedstawiającymi bohaterów w postaci osłów. Natomiast chciałabym zahaczyć jeszcze tak naprawdę o, o grafikę, która jest chyba najbardziej znana. Jest to tytułowa grafika na tej wystawie, Gdy śpi rozum, budzą się potwory. I, i grafika ta tak naprawdę otwiera serię, już trzecią, ostatnią taką większą tematyczną część, która poświęcona jest już bardziej takim fantastycznym przedstawieniom, mrocznym. Pojawiają się w niej często różnego rodzaju stwory, zabobony, czy też nawet czarownice już w kolejnej części. Natomiast ta grafika otwiera tą serię. I co ciekawe, jest to jedyna grafika, dla, nie wspomniałam o tym, ale każda z grafik jest przez Goję zatytułowana własnym komentarzem, własnym tytułem, co już pewnie Państwo zauważyli. Natomiast Salvador Dalí Wykreśla te tytuły oryginalne i dopisuje własne. On zmienia, zmienia tytuły, nadając im zupełnie inny charakter własną grafiką. Natomiast jeśli chodzi o tą grafikę, jest to jedyna grafika, której Salvador Dalí tytułu nie zmienił, co musiało świadczyć o tym, że była ona dla niego na tyle ciekawa, na tyle ciekawy ten tytuł, na tyle uniwersalny, że kompletnie jakby tutaj się zgadza z artystą z, z czasów, z epoki romantyzmu i, i, i zostawia tytuł oryginalny. Gdy śpi rozum, budzą się potwory. Grafika przedstawia śpiącego czy też spoczywającego na, na stole, na biurku mężczyznę, za, zakrywającego twarz, którego otaczają różnego rodzaju stwory, ale tak naprawdę te stwory to są e, przedstawione zwierzęta, e, sowy i nietoperze, które osaczają wręcz tego, e, tego człowieka. I, i tutaj symbolicznie można to ciekawie zinterpretować, dlatego że sowa, pomimo tego, że nam osobiście kojarzy się z symbolem mądrości, to w hiszpańskim folklorze była uznawana jako, jako że była zwierzęciem, jest zwierzęciem nocy, kojarzy się raczej z ciemnością, a w hiszpańskim folklorze kojarzyła się z ciemnotą, czyli po prostu z głupotą, więc jest tutaj przedstawiona jako symbol głupoty. Natomiast osaczają go też nietoperze, które mają bardzo podobne znaczenie, również kojarzą się z ciemnotą, natomiast dodatkowo mają taki symboliczny, symboliczne znaczenie stworów, które wysysają krew, kojarzące się z wampirami często, dlatego też mają taki demoniczny wydźwięk i w hiszpańskim folklorze często kojarzyły się po prostu z diabłem. Natomiast temu wszystkiemu przygląda się ryś, który jest symbolem, jako że jest zwierzęciem, które bardzo dobrze widzi w ciemności. Wierzono, że jest w stanie widzieć w najgęstszym mroku. Dlatego też jest tutaj symbolem, symbolem mądrości, a raczej takiego rozróżniania prawdy i od fałszu, dobra od, od zła. I jest to bardzo taka, oczywiście w lewym dolnym rogu zatytułowa-, jest, widnieje tutaj tytuł Gdy śpi rozum, budzą się potwory. I tutaj za ścianą mamy ostatnią tak naprawdę część tych grafik, o której już wcześniej wspominałam, że wiąże się z zabobonami. Bardzo często bohaterowie tych grafik to są na przykład ludzie bardzo ślepo wierzący w różne zabobony. Pojawia się też warstwa duchowieństwa, która jest również krytykowana przez, przez Goję tutaj na tych grafikach. I pojawiają się, co ciekawe, pojawia się motyw czarownicy. A czarownica, jak wiemy, znaczy jak wiemy, ja wiem i przekazuję tą wiedzę, Francisco Goya bardzo fascynowały, do tego stopnia, że tutaj tak naprawdę tą część dominują i, i tak naprawdę jedna czwarta, jedna czwarta grafik tutaj w tym całym cyklu to są, to są czarownice. I będziemy mogli je zobaczyć właśnie w tej, w tej sali. No już nie będę opowiadała konkretnie o, o każdej, każdej z tych, z tych grafik, natomiast jest to bardzo ciekawe i tutaj w tej części, jak mało której, widać, jak Goya tak naprawdę wprowadza element fantastyczny do bardzo realistycznych przedstawień. Te grafiki są jednocześnie bardzo naturalistyczne i brutalne, a z drugiej strony posługuje się groteską, deformacją, karykaturą, to często właśnie tak humorystycznie, ale niekoniecznie. Mają też mroczny wydźwięk. I właśnie to połączenie tych cech sprawiło, że tak naprawdę Goya stał się wyjątkowy. Było to nowatorskie rozwiązanie, jak na tamte czasy i przez to fascynował również artystów po latach, którzy tworzyli wieki później, na przykład symbolistów, ale też, ale też surrealistów na czele z Salvadorem Dali.